Rapu numer będzie hip-hop, będzie więcej rapu, numer tych rapu będzie więcej rapu. Nasza nuta gra na bitach właśnie się nawija ciągle. Znowu nuta będzie w rapie, dobry numer składam ciągle z rana, popołudnia, wieczorami i godziny pierwszej. Tak było drugie, trzecie godziny, czwarte godziny, czwartej, piątej, tak piątej i godziny szóstej i tak będzie i siódmej godziny, tak siódmej i ósmej, tak dziewiątej, piątej godziny i pierwszej godziny drugiej, drugiej słucha, trzeciej zawsze grał czwartej, piątej, wokala piątej, szóstej, siódmej rano i ósmej, dziewiątej i dziesiątej, jedenastej i dwunastej też, dwunastej i wokal, dwunastej godziny wokala, wokalami zawsze będzie grał nasz hip-hop, będzie zawsze grał do dwunastej, po trzynastej i czternastej i piętnastej godziny zawsze będzie nasze numery. Wchodzę znowu, to wchodzę znowu, to będzie w rapie, tutaj się rapuje, tutaj więcej rapu na bitach właśnie będzie na numerach się rapuje, to więcej rapu, nasze numery się rapuje, tutaj więcej rapu właśnie będę tak to rapował, będzie rapowane tutaj z bitem na naszym flow, rapuje z muzą na numerach, siebie ciągle z muzą, tutaj rapuje tu na numerach siema, znowu to będzie w rapie, tutaj się rapuje, składam więcej rapu i to jest piękna muzyka, to jest nowy numer siema i rapuje, panom wszystkim fankom będzie rapu, to jest piękna nuta w wersach, piękne flow od po dwunastej, tak flow trzynastej i czternastej, piętnastej to godziny i rano, pierwsze godziny flow drugiej, trzeciej rano, czwartej, piątej i też szóstej też rano, siódmej, tak godziny ósmej i też rano dziewiątej, też dziesiątej i jedenastej, do godziny dwunastej, trzynastej, czternastej, piętnastej godziny i siedemnaście minut i po szesnastej, później do siedemnastej, osiemnastej i o siedemnastej, to godziny osiemnastej i dziewiętnastej i dwudziestej i dwudziestej pierwszej, drugiej, trzeciej i dwudziestej czwartej też godziny, cała doba, każdy numer, zobaczcie, wokale, dobry numer na bitach, to składam rapu, będę rapował o naszym Panu Bogu, co tak rapował, różaniec modlitwa to nasza rozmowa, nasz Pan Bogiem będę o tym rapował, nasze świętym i nasze, ja się przykazać modlitwa, to to rap, zawsze będę rapował o naszej, kochanej wierze, zawsze tak będę rapował o kochanej naszej wierze, rapował też hip-hop będę rapował tak naszym Panu Bogu, będę rapował naszej kochanej wierze, jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem i chcę rapować o tym będę rapował, jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem, chcę o tym tworzyć, rap będę tworzył, rap i będzie o naszym Panu Bogu różaniec i modlitwa to nasza rozmowa, nasz Pan Bogiem będę o tym tworzył rap i będzie hip-hop zawsze poleci na bitach się rapuje, na bitach właśnie się rapuje tutaj, nawijam ten numer, na bitach się rapuje tutaj, mamy numer. Elo z hip-hopem ciągle z muza, dobra będzie na numerach się rapuje, nasze flow z muzyką na bitach się rapuje, tu więcej rapu będzie wiele, na numerach się ma nowe sekundy, nowy rap i będzie więcej rapuje, kochanym Bóg chce rapować różaniec, modlitwa to nasza rozmowa, nasz Pan Bogiem i całym naszym życiu idę i będę tworzył idę ciągle z Bogiem, Panem naszym, będę rapował o naszym Bogu. On, on naszym Bogu ten rap i naszym Bogu będę rapował, naszym Bogu ten zawsze być i będzie nasz rap, będzie i różańcu, modlitwa różaniec i modlitwa to nasza rozmowa, nasz Pan Bogiem będę o tym tworzył, będzie tak rapowane i będzie. O sto szósty PiS, o odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasze kochana Polska to niepodległość, nasze kochane Polskie to dwadzieścia trzy lata. Nie było na Polsce dwudziestu trzech latach nasze kochana Polska to niepodległość, nasze kochane Polskie to dwadzieścia trzy lata nie było.
Na mapie po stu dwudziestu trzech latach nasza kochana Polska stanie poległość, będę rapował historii naszej kochanej Polski w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy Chrztu Polskiego i zawsze rapował nasz Polski i serce będzie rapował my patrioci, patriotyzm my, tak to my patrioci, nasz patriotyzm, my patrioci, nasz patriotyzm, my, tak to my patrioci, nasz patriotyzm, powstańcy nasze, powstanie warszawskie, o wszystkim rapować zawsze będę chcę o tym rapować, zawsze będzie rap i tak jest. Ale będzie rap do siebie, ciągle rapować o naszym Bogu, Panu Bogu zawsze. Tak będę rapował hip-hop, będzie rapowany o naszym Bogu, różańcu modlitwa to nasza rozmowa. No, różańcu modlitwa to nasza rozmowa z naszym Bogiem, będę o tym rapował, będę rapował i o sto szóstej rocznicy Niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku naszej kochanej Polski sto dwadzieścia trzy lata, nie było na mapie po sto dwudziestu trzech latach nasza kochana Polska stanie niepodległość, zawsze będę rapował historii naszej kochanej Polski, zawsze będę rapował historii naszej kochanej Polski w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy Chrztu Polskiego, będę rapował o nasz Polski, o nasz, nasz Polskie będę rapował, tak to będzie. Serce pana sto szóstej rocznicy Niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. O, o, o tym będę rapował nasz kochany Polski sto dwadzieścia trzy lata, nie było na mapie po sto dwudziestu trzech latach nasz kochany Polski nie poległ, będę rapował o historii naszej Polski, o naszej historii naszej Polski, będę rapował o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiąty ósmy, tysiąc pięćdziesiąty ósmy rocznicy Chrztu Polskiego, zawsze będę rapował się nasz Polski kochany naszy, zawsze będę rapował się nasz kochany Polski, będę o wszystkim rapował naszej historii, za tak to my patrioci, nasz patriotyzm i my powstańcy nasze, powstanie warszawskie, wszystkim będę rapował, tak my patrioci, nasz patriotyzm i my powstańcy, tak to my patrioci, nasz patriotyzm i my powstańcy nasze, powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, cud nad Wisłą, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku cud nad Wisłą, Bitwy Warszawskie, o wszystkim będę rapował, będę rapował i zawsze będę rapował maj, bo święto pracy nasze fladze biało, czerwony kolorze, orzeł biały, złote koronie i o tym zawsze będę rapował, będę o tym rapował, będę rapował, o tym będę rapował, tak było i było. Święto pracy nasze fladze biało-czerwony kolorze, orzeł biały, złote koronie to nasz herb, nasze istnienie, nasza tożsamość, nasze konstytucje, trzeciego maja wszystkim. O tym zawsze będę rapował, o tym wszystkim rapował naszej konstytucji trzeciego maja, wszystkim rapował, było i było. Święto pracy nasze fladze, biało-czerwony kolor, orzeł biały, złote korony to nasz herb, nasze istnienie, nasza tożsamość, naszej konstytucji trzeciego maja i tak naszej konstytucji trzeciego maja wszystkim będę tak rapował, to najważniejszy rapował i o naszym sercu zawsze noszę naszego papieża Franciszka i zawsze będę nosił, się rapuję. Niech leci od ziemi do nieba, hip-hop będzie więcej. Tak, nowe numery siema i rapuję, znowu nutą, gdy rapuję, nowy numer, gdy rapuję. Wiele nowych numerów siema, bity, dobry rap o wszystkim będzie. Na naszym bicie się nabija, z muzą będzie. Czuję to flow, czuję skille, skillsy, skillsa. Ciągle rapowe nowe numery, rapowane nuty, muzyka nabita wchodzę, znowu nuty będzie więcej. Rap gra od zawsze, na naszym flow będzie z muzyką, będzie więcej. Rap gra od zawsze, poleci na naszym flow, dobry numer nabita, właśnie się rapuje.
Na numerach się ma skrecze volume i będzie. Na numerach się rapu więcej rapu, na numerach mamy dobre numery flow, tutaj jest. Na naszym bicie się ja ciągle rapuję, dobre numery się rapuje. Na numerach się ma znowu nuto, flow będzie leciało, piękne nasze powietrze, tlen, woda, ocean i nasze oddychanie i nasza woda niegazowana woda, tak jest, niegazowana, nie potrzeba napoi gazowanych, nie potrzeba żadnych nie, napoi gazowanych żadnych, tylko woda, niegazowana woda i tak, o tym będzie rapowane, o tym jak jest potrzeba organizm wody, tak potrzeba wody i jak są nasze piękne jeziora, woda i oceany i są nasze zwierzęta, flow zawsze będzie tak grało. Na naszym bicie słuchaj ciągle znowu nutą, gdy rapuję. Na numerach się ma znowu nutą, gdy na bitach się rapuje. Gdy rapuję nową nutę, gdy rapuję na numerach, gdy rapuję znowu nutą. Siema to rapuję, siema z bitem mamy teksty rapuję. Na numerach się ma znowu nutą, gdy rapuję, na numerach gdy rapuję. Elo na bitach składam wszystkie wersy, zawsze będzie tak składane. Na naszym bicie będzie właśnie tak się rapuje.